Ja widziałem kiedyś w 2007 roku listę 300 tak zwaną. To znaczy była jakaś taka historia, że po rozwaleniu WSI rząd Kaczyńskiego się przygotowywał do rozwalenia ABW. To akurat była słuszna inicjatywa, bo to jest instytucja zagangrenowana, spatologizowana, to jest dramat po prostu. To ona się nadaje do rozpieprzenia jednego dnia. Ale <clears throat> bał się Kaczyński trochę tej medialnej nagonki, no bo wiadomo, że jakby zareagowała ABW, no przede wszystkim uruchamiając swoją agenturę wśród dziennikarzy, i kazał ówczesnemu szefowi ABW Święczkowskiemu zrobić listę dziennikarzy zarejestrowanych w archiwach, znaczy zarejestrowanych przez służby cywilne, czyli przez UOP, prawda, a później już ABW. No i tak się składa, że ja tą listę widziałem. Nie mogę powiedzieć, w jakich okolicznościach, bo to jest objęte tajemnicą dziennikarską. One tam naprawdę były grube nazwiska, rozmaite, prawda? I <clears throat> to jest kolejna patologia, bo jeżeli mamy do czynienia z tym, że przedstawiciele tak zwanej czwartej władzy, którzy powinni zajmować się kontrolą władzy, są de facto agentami oręża tej władzy, no to co to za kontrola, prawda?